Siemaneczko widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku, widzowie, na kanale. A w dzisiejszym odcinku gramy w kolejny Rebirth Champions, czyli kolejne ekstremalne wyzwania w grz- gierce, która jest dobra. No bo jest dobra, no nie oszukujmy się, mi się bardzo podoba. Oczywiście widzę, dzisiaj jest odcinek. A czemu tu jest więcej PlayStation niż... Może tak było? Ej, widzę, że tak było? Nie wiem, nie pamiętam już, ale tak to jest, no, to jest rzadki pet. Widać to w porównaniu do moich krów. To są, no, już dla mnie, to nie są za mocne. Oczywiście sobie dzisiaj zwiększ... Ty, to dobre jest, bierzemy to. Oczywiście, to zwiększ swoje klejnoty też weźmiemy. Zwiększ prędkość tutaj mnie potrzeba, zwiększ prędkość toczenia swoje... Nie, to tego nie ogarniam to w ogóle, co to jest. Dzisiaj sobie będziemy klikać. Sobie to, co robimy prawie codziennie, ale pomyślałem, że tutaj będzie spoko wykorzystać te owoce. Odebrałem, troszkę zrozumiałem, o co w tej grze chodzi, bo na początku to ja totalnie nie rozumiałem. Nie, nie rozumiałem totalnie, o co chodzi w tej grze. No ale teraz już rozumiem. No sobie tak za bardzo to też nie rozumiem tej gry. No bo ja to oczywiście, że ja to grałem, ale no kiedy ja to grałem? Tak szczerze tę grę, już nawet nie pamiętam, kiedy ja to grałem. Więc zaś się mówię, widzowie, że tutaj troszeczkę, no troszeczkę, nie wiem, co miałem sobie powiedzieć, już, już widać, że po wczoraj, po tej legendzie mi jeszcze dostało. Ja to nagram oczywiście w środę, ja to pewnie wrzucę, no bo dzisiaj nawet wrzucę, bo dzisiaj wrzucę, no dzisiaj to wrzucę, mi się wydaje. Dobra, ale mamy parę rebirthów, a gemów to mamy sporo. O, jeszcze, o, dwadzieścia pięć tysięcy i będę miał tego autoklikera. Co ja bym chciał? Nie, no nie, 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 nie będę tak robił, widzowie, nie będę tak robił. O, tutaj troszeczkę sobie... Tam zwiększenie o dziesięć procent, no wiem, że to z lipa, no bo wiadomo, że to nie jakoś sporo, no ale mi się wydaje, że no, jest troszeczkę potrzebne i sobie mam autoklikera, no nie? Więc fajnie, że autoklikera, bo no niestety dzisiaj była taka sytuacja niefajna. Widzowie, zderzyłem się po prostu, nie na zajęciach się zderzyłem właśnie teraz, widzowie, no... Jestem w domu, no nie? Ale, ale nieważne, no sobie dobra, nie będę mówił, sobie to jest ważne, ale nie będę mówił na nagraniu, bo przecież nie będę, wiecie, widzowie. Ale mam jakieś... Ej, to może być mocne. Wiecie co, widzowie, teraz maksujemy grę. Co to może być? Nawet te słabe może być git, no nie? pięćdziesiąt... Ile on daje? Spet? Co jest?
Widzowie, wiecie co wam powiem? Maksujemy tą grę, <laughs> co jest? Ej, no bo to nam trochę zepsuło rozgrywkę, rozgrywkę z tej gry, ale co jest? I zrobiłem taką rzecz, że ja nie wiem co się teraz stało. No to teraz już z tego peta się za bardzo nie cieszę. Popatrzcie, widzę, ja mam to teraz. Nie? Ja mam to teraz, widzicie to, ile gemów zdobywam teraz. No, no naprawdę spoko, spoko, okej, okej, okej. Jest git. Mi się to podoba, ja nie będę narzekał, no nie? W ogóle deskorolkę odblokowałem. Będziemy sobie odblokować światy na spokojnie, tylko już, no, już nie będzie czegoś takiego. Będą nam potrzebne. Tak będzie pewnie, będziemy jakieś przyszłe odcinki robić i będą jakieś inne challenge, nie tylko to, nie? Co tutaj było. Będziemy, pewnie to jest pikuś, ten pewnie słaby pewnie, znając to, ale troszeczkę moim zdaniem nie powinni twórcy coś takiego robić na początku. Czy ja, ja nie, nie czepiam się, no nie? Tylko moim zdaniem to takie powinno być takie, wiecie, że tam dopiero potem, no nie? No ale wiadomo, ludzie po prostu lubią szybko, jak się szybko zdobywa. Ja w ogóle się patrzę na nagranie, bo ja się boję, że mi zaś się, wiecie, co stanie. No ale usunąłem troszeczkę tych moich starych nagrań, więc chyba powinno być git, no nie? Bo ja tutaj dużo rzeczy powściągałem, ale teraz powinno być git, więc nie, więc nie jest źle. Chyba nie, nie będzie, nie wywali nas. Kolejny odcineczek z Rebirth Champions na moim głównym kanale. Pomyślałem, tak, pomyślałem, bo mi się nudzi, powiem wam widzowie, że się powoli, więc pomyślałem, że tak dzień waga, nie, sobie, co ja gadam, jaki dzień wagarowicza? Yy, dzień, kiedy piszą egzaminy, czyli się męczą ósmoklasiści, to po prostu będzie częściej odcinków, no nie? Więc wiadomo, no to w sumie ten autokliker, to powiem wam tak szczerze, teraz nie muszę klikać, więc fajnie. W sumie miałem to sobie nawet lepiej. Ja sobie tak muszę klikać rebirthy, no nie? Więc... Ale patrzcie, już widzę, troszeczkę to już, ale tak w sumie patrzcie ile to. Teraz sobie będziemy mieć kolejnego zwierzaka. Będziemy mieć super, duper zwierzaczka, moi drodzy, takiego bardzo super. Mam dodatkowe miejsce dla zwierzaka. No i kogo sobie możemy? <laughs> Krowę sobie zaekwipujemy, to nic mi nie daje. Ja mam pomysł, co trzeba kupować. Trzeba kupować taką jedną rzecz. To pięćdziesiąt tysięcy, dobra. No to szybko mieli, wiecie, już tak z głowy powoli. O.
Dobra, jest git. Ja straciłem moje owoce, co jest? Co tak muszę nazbierać troszeczkę tych owoców, bo... Mm, trzeba. Może dużo tego już leci, no nie? Co nie wiem, tak troszeczkę zanudza może tym, że ja cały czas to sobie tutaj klikam. Trzeba zrobić misję. Bo już zrobiłem misję. Użyć. Czy mikstury trzeba użyć? Przedmioty. Kurde. Ja nie chcę tego używać, wiecie? dziesięć minut. Mm, może coś takiego zrobimy? Dobra, no tak zrobiliśmy, bo tak w sumie musimy, wiecie co robić, no nie? Pyk, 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 tak cały czas robić. Więc chyba nie będzie to marnotrawstwo, mam, takie, mam taką nadzieję. A teraz widzicie, ile mam procent na tego gościa? Trzy świnie, ale, ale, ale szczęście, naprawdę wam powiem, że szczęście dzisiaj dopisuje. Normalnie. Ale mogłoby chociaż taką błyszczącą krowę wrzucić, no nie? Niestety chyba nie będzie takiego szczęścia jak, no wiecie po jakim odcinku, co ja dropłem, no nie? Bo teraz już, to by tak mi to nie jest potrzebne, ale trzeba do... O, dobra, już misji jest. Kaczka, trzy kaczki. Pyk, proszę bardzo, jesteśmy w jakimś... O, tutaj muszę cofnąć. O, dobra, no to... Lew. Ja taki lew daję. Ja te zwierzaki daję. Ej, no cieniutko, cieniutko, lipa. Słyszę, bo ja nie lubię rebirthu, to ja marnuję ten pusty. Tak szczerze. Szkoda, że nie można automatycznie... Ej, co jest? Aha, o kurde. No to zmarnowałem trochę, dobra. Tak do miliona. Ile trzeba bić tutaj rebirthów? O, to cię trzydzieści tysięcy razy, okej. Zbierz trzy owoce. Z... Trzeba fa farmę. Dobra, farmę trzeba zrobić. Tutaj, dobra, to zrobimy swoją farmę, dzień dobry. Tutaj bym chciał kupić. To takie tanie, dobra, no to ja to kupuję, no nie? Łatwiutko. To kupię, to kupię, to kupię, dobra. A co dają jabłka? I co dają jabłka? To ja nie wiem. A ile te zwierzaki dają? No te to są już powalone, powiem wam. Te za trzysta robuxów to ja nie mogę. Naprawdę, to jest mocne. Nie kupuję tego nigdy, bo wiadomo, nie opłaca się kupować. A po co to, po co to jest w ogóle? Aha, nie wiem, nie rozumiem tego. To za darmo można, ale dobra, nie ma, nie ma, może ktoś lubi. A dobra, mamy jakieś cztery jabłka? Ty mysz... Dobra. Jemy. Ty, bo to jabłko co? Zwiększają liczbę kliknięć. Ej, dobre, to jest dobre, powiem wam.
Nie, tego nie robię. Ej, to jest bardzo dobre, powiem wam. To jest bardzo dobre. Mi się to bardzo podoba. A to co to daje? Jeden przedmiot i co? A to daje, to wykluwają to na jakieś openingi. A to też jest fajne. Mi się te oba podobają bardzo. Najbardziej te oba. A marchewki? Co dają marchewki? Szczęście! Uuu, to też dobre. Powiem wam, że dobre. Dobre, do, fajne, fajne. Trzeba robić rebirthy. Wygląda na to. Trzeba robić rebirthy, tak do miliona zrobię tych rebirthów. Już nie wiem, ile ten odcinek trwa, ja muszę sprawdzić. Poczekajcie, widzowie. Ty, bo ja nie wiem, ile ten film trwa. Ty, ja nie wiem, ile ten film trwa, ale chyba nie, nie wiem ile w sumie. To zobaczycie, nie wiem, ile to będzie przy montażu, zobaczycie, ile ten film będzie trwał. Mam nadzieję, że nie aż tak dużo, że ja nie wiem. No w sumie, nie wiem, wy chyba lubicie du-, du-, duże filmy, no nie? Długie. Więc możemy zrobić jakiś taki długi, wyjątkowy film, no nie? O, zrobimy coś takiego. Laka sobie zupgrade'ujemy. Takiego laczka. W sumie to czemu ja tego nie kupiłem od razu? Come on. O co chodzi? No, troszeczkę sobie podabijam tych punkcików. Patrz, no już tyle pisu, proszę. No, dziękuję. Dzięk-, dzięk-, dziękuję. sto milionów. To co kupię sobie. Wiem, co to jest. Tylko nie wiem, jak to wytłumaczyć. O, to jest coś takiego, że mamy większą szansę, że coś tam, że więcej takich klików, coś takiego, nie wiem. Trzeba kupić więcej tych. Dobra, no to mamy chyba wszystkie owoce do... Dobra. Okej. Tylko ja nie wiem, o co chodzi z tym ananasem właśnie. Kurde, to jest takie skomplikowane. O, mam ananas, proszę bardzo. A są jakieś aury, ale to pewnie jakieś aury to będziemy robić tak w przyszłości dopiero, mi się wydaje. Że będziemy te aury. I mam milion rebirthów. Powiem wam, że mocno. Powiem wam, że tak dobrze chyba, że tak robię, bo ja mówię, że się przypadkowo uderzyłem z kolegą rękę, więc może idealnie, że sobie ją troszeczkę poćwiczę, no nie? To nie wiem, czy takiej gry powinienem grać, ale, ale okej. Ale lepiej, widzowie, lepiej, więc git. Mm. Trzeba troszeczkę coś zupgrade'ować. Nie tylko, nie tylko jabłka, no nie? Nie może tylko jabłek. piętnaście, no to już będziemy mieć już takie, wiecie, mocne. O, tutaj to też zupgrade'uję sobie. No to już jest za drogie troszeczkę, troszeczkę przesadzone, moim zdaniem. Dobra. O, to już jest bardzo drogie, powiem. Bardzo drogie. Ale będzie, będziemy mieć dużo tych... Robimy największą farmę, moim zdaniem. My dużą farmę. Naprawdę.
Czemu ja tutaj na tym świecie cały czas siedzę? Nie mogę po prostu... A dobra, trzeba boosty. No to jak boosty trwały, jak miną, no to ten odcinek będzie trwał jakieś piętnaście minut, albo nie, trzynaście? No, będzie trwał tu jakieś piętnaście minut, więc widzowie, te, no, a długi, duży, długi odcinek robimy, wiadomo. Widzowie, długi odcinek za to, że dostawiliście dziewięć lajków pod nową gierką. Może to nie jest jakoś sporo w porównaniu do innych takich, ale mi się fajnie to nagrywa. Tak wam bym powiedzieć. Jakiś nowy starożytny bilet. Okej, dziękuję. Mi się to fajnie nagrywa. I nic z tym nie zrobię niestety. Mi się to fajnie nagrywa. Po prostu będziecie musieli się widzowie przyzwyczaić. Na pewno przez jakiś tydzień ta będzie leciało, leciała ta gra. Powiem, że tą deskorolkę zdobyłem w końcu. Nie wiem, ja po prostu otworzyłem tą deskorolkę i było no nie? I mogłem od razu, nie wiem, czemu to tak dziwnie działa, ale okej. dziesięć milionów to, to, to na luzie, na, na luzie. Dobra, tutaj sobie poekspimy troszeczkę tych tutaj rebirthów. dziesięć, dobra, dobra, dziękuję, dziękuję, do widzenia. No, dokładnie, do widzenia, papa. Pa. No troszeczkę tych ulepszeń jest, mi się wydaje, że okej. Jest okej, jest okej, dobra. Odbierz, odbierz, odbierz. Ty, ile tego my mamy? Do, ile my tego odbiera? Co? Co to jest? Epicki. Większy jest sześćdziesiąt sto godzin na sekundę. Ty! Ty widzicie to, co my mamy? My zrobiliśmy takie coś. Czyż my człowieku... Dobra, no to jak odblokujemy na przykład ostatnią krainę, nawet nie wiem jaka jest ostatnia kraina. <laughs> No nie wiem w sumie. Jaka jest taka ostatnia. Ale mi się wydaje, że byśmy mogli coś takiego zrobić, że odblokujemy ostatnią, to byśmy mogli coś takiego. No, trzeba zupgrade'ować troszeczkę to, no. O, trzeba. Skrzynia grupowa. Jakiś poteczek. Dobra, dobra, jest git, jest git, jest git, moim zdaniem. Dobra, no to idziemy odblokować nowy świat, no nie? No co tu mamy więcej robić? No i teraz trzeba otwierać te jajka. Nie. No, to ja otwieramy, no nie? To trzeba teraz otworzyć tyle jajek. Nie no, nie chce mi się tyle jajek otwierać, no nie? Trzy lwy, lipa totalna. Nie no, to jest jeszcze nawet... Dobra, widzowie, wiecie co, ja nie będę wam robił jakiś ten, żebyście się nudzili. Ale zdobyliśmy rzadkiego słonia, to wam pokażę, jak ten, ile ten rzadki słoń. Kolejny rzadki słoń, co ja mam takie magiczne szczęście tylko, a co tu jest?
Ty, ale tu rzeczy mamy, no nie? Co jest? Ile tu rzeczy mamy? Ty, no tu mamy kurde jakieś, nie wiem, w sumie to nie jest szczęście, bo ja zrobiłem jakieś skrzynki, co to jest, eliksir wyklucia. O! Ej ty, dobra! Ej, wiecie co, mam pomysł. Nie będzie to trwało aż tak długo, no nie? Eliksir szczęścia, nie ma jakichś... No, nie wiem, nie ma jakichś tutaj... Szczęście, zwiększa aura, b, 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 a nie ma przyspieszenia? Gdzie to przyspieszenie było? Nie, nie, zwiększ prędkość, dobra. Tak na, no, no w sumie troszeczkę przesadziłem, ale... Patrzcie! Widzicie to? Będziemy teraz krócej otwierać te jajka, no nie? Dobra, no to ja widzę, przyspieszone tempo leci. Widzowie, to już jest ostatnie jajko. Tutaj, proszę bardzo. Widać, że orła dropłem. Ale patrzcie, ile orłów dropłem. To jest szalone. Jeszcze ma dwieście pięćdziesiąt. Tu jest jeszcze złote. Lip. No sobie to spoko, no nie? Orzeł. Mm, Sigma normalnie ten orzeł, no nie? To oczywiście tego nie przebiję, ale ja tu zrobię tak po prostu, żeby sobie wypróbować, tak wiecie, wszystkie postacie po prostu. Nie będę taki, że gram tylko tymi, po prostu, no, po prostu ja to po prostu chcę sprawdzić, ile oni dają, no nie? Ale tak, widzicie, jakbym nie dropnął ta postać, to tak on jest gorszy niż ten, niż mój gościu, no nie? A to co jest? Wykluj jednego obrzydliwości. Ten, no bo widać tego, kurde, to trzeba tylko dropnąć tak naprawdę. Dobra, ja sobie odbiorę tutaj nagrody. Ukrainowa skrzynia. Oczywiście to już by było na tyle, widzę, zostawiajcie subika. No i na razie i cześć.